Witam serdecznie, eksportowa dwójka Częstochowy. Żużlowa?
Wiesz, no Częstochowa zawsze jest żużlowa. Ja jestem wielkim fanem żużla. Dzisiaj, jak mieliśmy tutaj rozpoczynaliśmy ten media trening, to właśnie kończył się sparring Włókniarza Częstochowa z Polonią Bydgoszcz, więc wszyscy mieli okazję posłuchać ryk tych silników. Jak to jest piękne.
No to jest piękna sprawa, tylko dzisiaj Polska jest w ogóle, można powiedzieć, mekką żużla.
Żużla. To prawda.
Słyszałem, że ostatnio wszędzie podupadały gdzieś tam te wszystkie żużlowe projekty w Danii, w Nowej Zelandii.
Nie, aż tak nie, aż tak nie. Natomiast na pewno Polska jest najsilniejszą ligą, najbogatszą ligą i zainteresowanie żużlem w Polsce jest po prostu ogromne. Natomiast myślę, że to na przestrzeni lat też się zmieni, bo to wszystko zależy od tego, jak ten żużel jest promowany. No, impreza na Stadionie Narodowym, która gromadzi w każdym rok 55 tysięcy ludzi na Grand Prix Warszawy przyjeżdża. Przypomnę, że to pomysłodawcą tej imprezy jest Tomasz Gollob. To dla niego, na jego pożegnanie była zorganizowana tam pierwsza runda Grand Prix. Ubolewam, że chłopak dał tak znakomity pomysł, a w żaden sposób nie został, wiesz, doceniony i umocowany w tym projekcie, bo to jest projekt, który generuje ogromne, ogromne, wiesz, środki finansowe.
Doceniony.
Tym bardziej teraz, kiedy, wiesz, on jest po tak ciężkiej kontuzji i musi się borykać na dziś z powrotem do zdrowia, a nie tym, co kochał najbardziej, czyli jazdą na motocyklu. To taka dygresja. Natomiast wracając,
Marcin też jest fanem żużla?
Marcin jest z Warszawy, więc na żużlu jeszcze nie był,
W Warszawie nie ma żużla.
ale
Nie ma niestety, ale bardzo chciałbym poczuć jakby tą magię tego żużla. Marcin mnie tak zachęca, że no muszę na pewno kiedyś zajrzeć na tor żużlowy.
no, nie ma w ogóle dwóch zdań. Przyjedzie na mecz ligowy, poza tym należy mu się, no jest dzielny, wiesz, mówi się, że cesarz jest łaskawy, bo mógł zabić, a tylko złamał.
A co się stało? Ręka, tak?
No, palce, wiesz, przy tych
Palce poszły.
Palce połamane, jak było widać na media treningu. No, mógł zabić, a na szczęście tylko złamał, więc ja współczuję tym braciszkom, lepiej zadbajcie o dobrą opiekę medyczną.
No właśnie, bracia Neffati tu dzisiaj, nie wiem, w strachu, nie w strachu, jak w ogóle się czują pod Jasną Górą?
wiesz, no przyjechali
Od razu na modły.
na bitwę. Natomiast wiesz, no, Szwedzi, no co, no przecież z Jasnej Góry nie zdobyli.
Szwedzi też przyjechali na bitwę i wiesz, jak się to skończyło. No nie, no właśnie dlatego mówię, nie?
No właśnie o to chodzi, no to dlatego nie ma, to jest, a nie ma szans, to jest twierdza niezdobyta od setek lat.
Nie ma szans, tak?
Od setek i tutaj się nic w tej kwestii jutro nie zmieni.
Myślisz, że mają jakiś szatański plan na to, żeby jednak gdzieś wygrać z tobą?
No nie wiem, no
Bo ja zastanawiam się, czy się dzwony nie rozdzwonią, jak...
wiesz, Wiesz, mają lekkie ułatwienie, bo nie mogę ich trzepnąć głowami naraz. Wiesz, jakbym mógł ich tak pierdolnąć głowami w jednym momencie, to by to się mogło skończyć bardzo szybko.
To w kreskówkach tylko wychodzi, ale może się uda.
Nie, to mogłoby się udać, ale ta technika jest niestety niedozwolona w K1. W K1 2 na 1. Natomiast oni mogą mieć plan, jaki tylko chcą. Natomiast ja jestem za długo w tym biznesie, by w jakieś plany kogoś tam, wiesz, wierzyć i tyle. To będzie decydowała chwila, moment, trochę szczęścia, polot, fantazja.
Marcin, widziałem, Marcin drugi, widziałem dzisiaj kopnięcia. Jak w ogóle oceniasz formę Marcina na tle tych wcześniejszych występów, czy ewentualnie od momentu, od początku, jak zaczęliście pracować?
No jeżeli chodzi o kopnięcia, no to widać, co Marcin potrafi. Jego nogi są bardzo mocne, kondycyjnie jest rewelacyjnie, więc kondycję bardzo poprawił od ostatnich występów. Nogi ma bardzo silne, bardzo wysoko kopie, więc o głowy też bym się martwił, tych braciszków. Ja z nim trenowałem, no ciężko, ciężko trenowaliśmy, naprawdę intensywnie, ciężko, kondycyjnie, rewelacyjnie i tak jak mówię, no ta walka w pierwszej rundzie myślę do 400 sekund i będzie po sprawie.
A ta kombinacja, którą robiłeś z zamkniętymi oczami, to co miała pokazać w ogóle?
Że ich dopadnę, kurwa, choćbym nie, choćbym, choćbym, nie, choćbym, choćbym, choćby to była, choćbym, kurwa, oślep.
Choćby moślep! <laughs>
Natomiast
Na wesoło oczywiście.
tu mówił Marcin o kondycji. Ja myślę, że kondycyjnie jestem przygotowany już od kilku lat. Jednak Jacek Rumiak tymi treningami takimi stricte nastawionymi na taką pracę nad kondycją spowodował, że nie, tak, ruszyło się, więc jakby to nie jest dla mnie teraz.
Organizm się ruszył, tak?
Wróciłem do takiego rytmu te 2 lata temu, że teraz, wiesz, wyjazd w góry, 4, wiesz, wejścia i ten tlen wraca. Więc jeżeli nikt nie obstawiał, że mogę z Pawłem Jóźwiakiem cały dystans walczyć 2 lata temu, te walki później były krótsze. No wiadomo, no z pizdą ciosem nie dało się inaczej walczyć, no bo to, no bo nie chciał walczyć, kurwa, no bo nie chciał walczyć. Natomiast ja byłem przygotowany i jestem przygotowany. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem.
Ostatnio rozmawiałem z Jackiem Murańskim, nawet gdzieś tam przez moment cię chwalił, nie? Tak aż, tak wiesz, przez moment aż odskoczyłem od mikrofonu, bo mówię, kurde, co tu się stało, ale gdzieś tam parę słów pochwały powiedział, że nie, no Marcin to tam wiadomo, jak trafi, to trafi.
Myślę, że każda sekunda poświęcona na rozmowę o tym człowieku jest sekundą straconą, więc prosiłbym, żebyśmy przeszli do dalszej rozmowy.
Nawet jak chwalił.
Żebyśmy przeszli do dalszej rozmowy.
<laughs> Dobrze, jedziemy dalej. W takim razie, Marcin, Oni mają jakiś swój plan. Jak myślisz, jaki to może być plan? Co mogą zrobić? Co mogą wymyślić dwaj zawodnicy, którzy chcą cię pokonać? Co mogliby zrobić takiego?
No mogą się na mnie rzucić, no. No mogą się na mnie rzucić.
No ale jeden do jednej nogi, drugi do drugiej nogi.
Ale to nie jest MMA, to jest K1.
Nie, nie, oczywiście, ale mogą zablokować klinczy, mogą cię klinczować przy klatce.
No co, będą kopać, że co, że będą co, że mnie, no ale no to przecież ja ich kurwa tam poduszę, no przecież to tam, przecież można kolana zadawać w K1 po jednym, no ale przecież to po jednym wystarczy. Po jednym na łeb i po walce, no.
Nie boisz się, że jednak są tak szybcy, że ciężko będzie w ogóle, powiedzmy, ich namierzyć, bo tak, jeden z jednej.
Ale przecież ja nie będę ich ganiał.
Widziałeś, jak Eddie Hall ich ganiał 3 rundy.
Ale ja, ale Eddie Hall właśnie mądrze to rozegrał. Stanął przy siatce, już wyeliminował. Ja myślę, że błędem w ostatnich walkach tych 2 na 1, gdzie w Polsce się odbywało właśnie na galach Fame'u między innymi, problemem było to, że za każdym razem ten, który był jednym i wydawało się jest faworytem, usilnie chciał jak najszybciej wyeliminować któregoś z tej dwójki. I wbiegał.
Czyli co, walka plecami do siatki jest dobra?
A prawda jest taka, że Eddie Hall pokazał, jak należy zrobić. Do siatki już nikt ci od tyłu nie zajdzie. No to masz tylko ustawione karabiny dwa na przód i jedziesz, no. A już wiesz, że tył jest zabezpieczony.
No poza tym tak.
To jest tak jak w restauracji. Ja mam taki nawyk. Ja zawsze siadam przy ścianie. To mi zostało z młodzieńczych lat.
No poza tym opaska na oczy jest.
Nie pytam <laughs> dalej.
Opaska na oczy jest, także w każdej sytuacji Marcin sobie poradzi. Myślę, że nawet po ciemku, jakby światło zgasło, to.
A jeśli chodzi o kondycję, bo powiedziałeś o tych wejściach w górę i tak dalej, i tak dalej. Ty jesteś w stanie, powiedzmy, nawet 3 rundy z nimi przewalczyć dzisiaj?
Jestem w stanie. Jestem w stanie. Oczywiście, że jestem w stanie.
Bo wiesz, to może wyglądać bardzo dziwnie. Ja nie myślę, że oni się rzucą od razu, żeby cię atakować, bo...
No ja myślę, że się rzucę.
Myślisz? No zobaczymy, jestem bardzo ciekawy. Czujesz presję tutaj miejsca, bo
Nie, ja się bardzo cieszę. Ja się bardzo cieszę tym czasem. Jest tu tak wiele moich, wiesz, fanów, tak wielu życzliwych ludzi dla mnie w Częstochowie, że
dzisiaj młodzież widziałem, Marcin Najman, Marcin Najman, kurde.
to są moi ludzie, to są moi ludzie, ja tu jestem u siebie i super.
Czego możemy jutro oczekiwać po tej gali? Pełnej trybuny?
Na pewno, ale przede wszystkim wielkich emocji.
To w takim razie powodzenia jutro, dajcie dobrą walkę, żeby nikomu się nic nie stało.
Tak jest, panie dyrektorze.